Witam Was, kochani, po dwunastego październik, niedziela. No i cóż, przyjrzyjmy się energii dzisiejszego dnia. Jeszcze raz przepraszam Was za swój, swój sposób mówienia. Jeszcze moja twarz i moje usta nie wróciły do normalnej mojej yy, ekspresji. Mam nadzieję, że to się już na dniach, dniach po prostu zmieni. Od poniedziałku wracam intensywnie do pracy, bo zaczynam rano od mit. No i zobaczmy energetykę dzisiejszego dnia. Aha. Daj planom czas na rozkwit, aby dojrzały. Cierpliwość. A tutaj zwłaszcza w tym, co robicie. Nasze czyny szlifują nasze Nasze czyny szlifują nas jak diamenty. No i słuchajcie, co do, nic dodać, nic po prostu tak zwanie ująć. Nic dodać, nic ująć, tak jak to się mówi. Tak? Nasz, nasz, tak jakby wszystkie nasze czyny oszlifowują nas jak diamenty. Tak? A tutaj dajmy czas. Ewidentnie po prostu cierpliwość. Coś, czego uważam, że ludzie nie mają. Dzięki temu też robiąc yy, energię dobrego znaku, tam biorę pod uwagę właśnie tę opcję, o co powinniśmy już być spokojni. Jest to taka energia, na którą taki, taki punkt, gdzie ludzie marnują energię. Tak samo tutaj wyciągam tło tej sytuacji, która jest ważne, warunki, w jakich czegoś doświadczamy. Dlatego, że kiedy ludzie widzą, po co coś robimy i jakie z tego mogą być korzyści, są bardziej cierpli, są, więc, są w stanie wykazać większą cierpliwość, poczekać, a także pogodzić się z pewnymi niedogodnościami życiowymi. A czasami o to chodzi, czasami właśnie ta niecierpliwość, ciągłe też pytanie o jedno, o wałkowanie jakiegoś po prostu tematu, to już jest w ogóle temat najważniejszy, jeśli chodzi o kreację, jeśli chodzi po prostu o los, że nie powinno się tego tak robić. I kiedyś raz na jakiś czas się umawiała, dzisiaj bierzemy telefon, wykręcamy numer i już rozmawiamy z kimś, tak? I już grzebiemy znowu w tym po prostu tak zwanie losie, już znowu spuszczamy energię z tego balona, który powinniśmy po prostu otworzyć dłoń i go wypuścić, tak? Także uwaga na wszystko to, to, to jest z różnymi sytuacjami życiowymi, czasami z wszystkimi działaniami, które chcą coś przyspieszyć, które chcą po prostu, chcemy coś tam zagmerać, ułożyć. Pamiętajcie, że diamenty szlifuje się bardzo długo i czasami zanim jakaś sytuacja wyjdzie, ukierunkuje się, mam też na, i na ten temat mam jakieś przemyślenia związane z swoim pobytem właśnie w szpitalu, jak bardzo często mm, chcemy mieć pewność jakiegoś rodzaju wydarzeń, jakiegoś rodzaju gwarancję, jak to po prostu tak zwanie na nas działa.
I to jest czasami tak, jak się mówi, nie wyciągaj ciasta, upiecze się ciasto i trzeba poczekać, żeby ono nie opadło. Nie otwieraj cholera piekarnika. Być może to też jest taka opcja, jak z tym otwieraniem tego piekarnika zawczasu. Chcemy coś działać, chcemy coś przyspieszać, chcemy też coś wymusić bardzo często na innych i bardzo uwaga na tą energię, ponieważ to jest dziesiątka kielichów w tej talii i ona mówi po prostu tak zwanie poczekaj i nie, że uwaga, żeby nie zmarnować czegoś, nie zmarnować jakichś potencjałów, uwaga na to, co komu mówicie, uwaga, w jaki sposób przyspieszacie po prostu pewne rzeczy, albo jak chcecie na kogoś po prostu tak zwanie wpłynąć, ale i wiąże się to z tym, co komu można powiedzieć i w jakim czasie, bo to jest to wtedy, kiedy zaglądamy, kiedy zaczepiamy, kiedy robimy coś po prostu tak zwanie nieostrożnie, nie, nie korzystamy z sytuacji, w której, w której ta druga strona jest nieprzygotowana i kiedy po prostu robimy rzeczy głupie, a nieraz po prostu tak zwanie durne, żeby coś po prostu przy... Nie mogę jeszcze o tych przykładach mówić, które cisną mi się po prostu tak zwanie na usta, ale jeszcze jakieś pięć sześć lat i będę mogła opowiedzieć, mieć znowu <coughs> dodatkowo, przepraszam uprzejmie, <coughs> dodatkową kategorię, którą nazwać trzeba po prostu zachowania durne, przyspieszające, układające albo o nieadekwatności pewnych, pewnych zachowań, pewnych rozmów, pewnego wymuszania czy pobudzania do działania, podpuszczania, generowania sytuacji, które zwłaszcza chcą panów yy, dziubnąć, pobudzić do tego, żeby się zdeklarowali. Na to to mam bardzo dużo różnych przykładów. Żaden jest jeszcze nie do powiedzenia z tych, no, z tych nowych, z tych najbardziej według mnie tak zwanie też szokujących, ale już niedługo i co, kilka przynajmniej będę mogła za jakiś czas podać. Więc uwaga na to wszystko, jak wymuszamy pewnego rodzaju sytuacje, jak pobudzamy bieg wydarzeń, jak pobudzamy wydarzenia i ludzi do życia, do zachowań takich, jakich my oczekujemy, jak chcemy, jakich się spodziewamy. I uwaga też na to, czego się spodziewamy. I uwaga też chciałoby się powiedzieć o tym powiedzeniu, które jakiś czas temu dość długi usłyszałam, że bardzo często ludzie w życiu chcą, yy, oczekują tego, co chcą, a nie tego, co potrzebują, a życie przynosi nie to, co chcemy, tylko to, czego w danym momencie potrzebujemy. Natomiast to, jak nam się wydaje, czego my potrzebujemy, czego chcemy, zwłaszcza kiedy wybierają kobiety nieodpowiednich facetów dla nich, kiedy oczekują pewnych po prostu deklaracji i układów, tutaj dzieje się po prostu yy, tu bardzo nieraz trudno, bardzo też tak jakby źle, do jakiego stanu kobiety potrafią się tak zwanie doprowadzić, do jakiego stanu chcą doprowadzić też tak jakby tych mężczyzn, tak zwanie. To jest tylko ta sfera życia, a jeszcze wszystkie po prostu tak zwanie inne.
To jest tak też z życiem i z tymi sytuacjami jest też tak, kiedy mówi się, że chcemy podwyżkę i każdy mówi, idź poproś tego szefa i skonfrontuj się, powiedz o tą pożyczkę, o tą podwyżkę, poproś. Ja jestem zdania, że trzeba znać miejsce i czas związany z tym, czego chcemy uzyskać, o co kogoś, w jakim momencie prosimy i o to, czy możemy o coś po prostu prosić, czy możemy wyjść z jakąś informacją, z jakąś prośbą, że na wszystko musi być odpowiedni czas i miejsce. I uwaga z tym, co nam się wydaje tym odpowiednim czasem, czasem i miejscem. Także tak to, kochani, to jest ważna rzecz na to, żeby czegoś koncertowo nie spieprzyć też, słuchajcie. Z, uwaga, zwłaszcza z ujawnieniem, spojrzeniem jakiejś informacji, z zaczepieniem też jakiegoś tematu, jakiegoś człowieka. Kłaniam się Wam pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego. No i cóż, do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.